No hejka, z tej strony Fafnior i witam was w sto dziewięćdziesiątym trzecim rozdziale mangi Chainsaw Man. Moi kochani, ten początek roku rozpoczyna bardzo ciekawy okres, ponieważ rozdziały, które dostaliśmy do tej pory, są naprawdę z grubej rury, okej? I nawet zrobiłem wam ostatnio ankietę, czy w tym rozdziale będzie zbliżenie cielesne i większość z was szumnie odpowiedziała, że wydaje wam się, że tak. Więc przekonajmy się, co tym razem ugotował dla nas Fujimoto. Skończyliśmy na tym, jak nasza Yoru zaczęła niebezpiecznie blisko ocierać się o krocze Denjiego, który, umówmy się, nie ma raczej nic przeciwko temu i to jest jego największe marzenie w tej serii, aby w końcu mieć kobietę i to nieważne, czy ona go pokocha, jego to już w tym momencie nie interesuje. I myślę, że każdy, kto jest w stanie jakkolwiek racjonalnie postawić się w jego sytuacji życiowej, co oczywiście jest tylko teoretyczne, bo nie wiemy, jak to jest być drugą osobą, tak? No, nie byłby zdziwiony takim obrotem wydarzeń. Tak więc Yoru, siedząc na Denjim, dopowiada: biedaczysko. I Denji jest, ha? Cały się rumieni. I to już do takiego aż przesadnego stopnia, w sumie to Yoru też się rumieni. Więc jest tutaj totalny emocjonalny kocioł, do czego on doprowadzi. Twoja rodzina została unicestwiona, mówi Yoru. A rodzi to w Denjim na pewno bardzo mroczne wspomnienia, ale jednak popęd w tej sytuacji wygrywa. Jesteś niewolnikiem swojego popędu, mówi Yoru. Denji spuszcza głowę i jest jak, a, jak taki smutny piesio. Zostałeś rozbity na miazgę. A? Mówi Denji, tak jakby trochę zaskoczony, no bo jak wiemy, nie jest do końca świadomy tego, co się dzieje z Pochitą, kiedy zamienia się z nim miejscami, tak? Że Denji jest wtedy wewnątrz Pochity, a prawdziwy czarny Chainsaw Man robił wtedy robotę i walczył z Yoru. Wszyscy to na pewno dobrze pamiętamy. Yoru mówi: i nawet jeśli zamierzam zamienić cię w broń, jesteś jak pionek w mojej dłoni. A to dlatego, że jestem jedyną osobą, która jest dla ciebie miła. I Yoru tak odwraca do niego głowę, patrzą się na siebie w, no muszę to powiedzieć, romantyczny sposób. I Yoru zaczyna zmysłowo całować go w szyję, więc o mój Boże, robi się tutaj naprawdę gorąco i mam wrażenie, że nie jest to spowodowane tylko i wyłącznie działalnością Fire Devila i płonącego miasta, które znajduje się dosłownie obok nich. I mówi do niego: lubię to twoje żałosne spojrzenie. Chciałabym, żebyś stał się nawet bardziej żałosny. Do tego stopnia, aby zrobiło mi się ciebie szkoda, aż w końcu część mnie będzie chciała cię uszczęśliwić. I Denji już zaczyna się troszeczkę cieszyć, tak, bo jest to ewidentna dwuznaczność, którą nawet jego ptasi móżdżek w tym momencie, nie no, nie będę obrażał Denjiego, po prostu Yoru wie, jakie guziki naciskać i nawet nie do końca można to nazywać manipulacją, bo ona dosłownie mówi mu wprost, tak, a mimo to Denjiemu to nie przeszkadza. Ale cały kontekst tej sytuacji opowiada się za tym, że jednak jesteśmy w stanie trochę wczuć się w jego sytuację, więc no nie chcę go bardzo gnoić, ale Denji, jesteś totalnym pajacem, co ty odwalasz? Mimo że pewnie większość z nas, gdyby była w takiej sytuacji, zrobiłaby to samo. Nie mam pojęcia. Denji mówi tutaj, mm, czy, czy, czy mogłabyś proszę powiercić się troszkę bardziej? Nie!
Mówi Yoru. Dlaczego nie? Dlaczego? Dlatego, że robisz się jeszcze bardziej żałosny, kiedy odmawiam. Nienawidzisz mnie czy coś? Mówi tutaj Denji i jakby jest to oburzające zachowanie. Denji jeszcze nigdy nie uzyskał tego achievementu w życiu. Gdyby to była Asa, kto wie, co by się wydarzyło, ale jak wiemy, Asa jest teraz troszeczkę gdzieś podtopiona w podświadomości swojego umysłu, więc to Yoru będzie tutaj rozdawała karty, ale w ten sposób jest troszkę bardziej interesująco. I Yoru zaczyna się tutaj zastanawiać, mówi, hmm, Asa cię lubi. Denji jest tutaj bardzo zdziwiony i troszeczkę tak jakby odpowiedziała mu, kto wtedy robił mu robótki ręczne, bo Denji był tego szalenie ciekaw w poprzednich rozdziałach. I Yoru dodaje, a skoro dzielimy ten sam mózg, to ja też cię lubię. Ty, ty lubisz mnie? Mówi Denji. Jep, farciarzu. To wbrew pozorom takie błahe słowo, że ktoś go lubi, znaczy dla niego bardzo wiele. Zwłaszcza, że Denji mówił w pierwszym parcie, że Denji lubi osoby, które lubią jego. A że teraz w jego kręgu nie ma praktycznie żadnych osób, które go lubią, bo wszystkie, które się w nim znajdowały, w jakiś sposób skończyły tragicznie. No może poza Fumiko, ale Fumiko jest tutaj inną parą kaloszy, okej? Te słowa doprowadzają Denjiego do łez, zaczyna się zastawiać rękami. Co burza Yoru? Jest jak, hej, jeśli zamierzasz płakać, daj mi patrzeć. Chwyta go za ręce, zaczyna rozszerzać je, żeby zobaczyć tą jego żałosną twarz w tym momencie. Denji mówi tutaj zapłakany, jestem tak szczęśliwy, że ciągle jest ktoś, kto mnie lubi. I bardzo podoba mi się, że trochę widać takie wewnętrzne wahanie, że Yoru, no powiem to po raz kolejny, coraz bardziej miesza się z Asią, więc mimo, że Asia nie objawia się tutaj tak jak do tej pory, to jesteśmy w stanie zobaczyć część jej osobowości w Yoru. Jedna strona Yoru chce upokorzyć Denjiego, zamienić go w broń i, i tak dalej, a druga chce uszczęśliwić go i mieć z nim najpewniej dzieci, ale nagle osobowość Yoru bierze górę i mówi biedaczysko! Zaczyna ocierać mu łzy, chwyta go za twarz i daje mu płonącego buziaka. Jest tutaj bardzo ciekawy detal, bo podczas tego płomiennego pocałunku Denji po raz chyba pierwszy w tej mandze otwiera usta. Zazwyczaj miał je odruchowo zamknięte przez swoje złe doświadczenia z całowaniem, takie jak odgryzienie mu języka, wymioty i tak dalej. Wszyscy to dobrze znamy. Ale teraz jest inaczej. Denji wydaje się coraz bardziej zakochiwać w Yoru. Pamiętamy tą scenę, gdy byli sobie w akwarium, Yoru położyła mu dłoń na głowie i chciała zamienić go wtedy w broń na serio. Nie było to możliwe, bo Denji jej tak naprawdę nie lubił, ale w tym momencie mogłaby to zrobić w każdej chwili. I Yoru zadaje mu bezpośrednie pytanie, już chyba bardziej bezpośrednio się nie dało. Pyta go, czy chce z nią uprawiać miłość. Denji tak bardzo kiwa głową, że prawie mu się aż urywa. I pamiętajmy, jest to jego marzenie, <laughs> które chciał ziścić od początku tej mangi. Więc to nie są błahe rzeczy, jak zostanie na przykład królem piratów, okej? I Yoru jest jak, okej, pokonaj diabła śmierci, a wtedy będę uprawiać z tobą miłość. Jeśli zawiedziesz, zamienię cię w broń i sama się z nią rozprawię. I Yoru Kiedy to wypowiada, wygląda mega, mega creepy. Naprawdę, czuć od niej prawdziwą aurę, zwłaszcza z tym całym tłem, które się pali jeszcze w taki bardziej widowiskowy sposób niż wcześniej. Jest to oczywiste nawiązanie do Makimy, która w pierwszej części mówiła mu, że jeśli pokona Gun Devila, to spełni jego każde życzenie, co oczywiście było dwuznaczne. Bo wiemy, że Denji chciał wtedy kobietę, tak jak w tym momencie. Ale teraz jest trochę inaczej, to znaczy z jednej strony można by do tego podejść na zasadzie, okej, to jest drugi raz to samo, ale właśnie nie. Właśnie jest zupełnie inaczej i autor robi to świadomie, te wszystkie paralele są bardzo zniuansowane i odwracają to o trzysta sześćdziesiąt stopni. Pojawia się też kluczowe pytanie, jaki Yoru ma cel w pokonaniu Death Devila, bo chyba nigdy wcześniej o tym nie mówiła, zawsze jej celem było pokonanie Chainsawmana, no chyba że to był tylko środek do celu i ma jakieś prawdziwe utarczki z Death Devilem, tak? Tak więc może i w tym rozdziale nie było tego, na co większość fanów zdecydowanie czekała, ale mi się bardzo podoba to ustawienie. I tak naprawdę bardzo dużo będzie zależało od tego, jak to się rozwiąże, bo być może cała akcja z Death Devilem również będzie jakimś mega twistem jak akcja z Gun Devilem i znając Fujimoto byłoby to bardzo prawdopodobne, że to raczej nie będzie walka na zasadzie pojawia się Death Devil, pojawia się Chainsaw Man, zaczynają walczyć, a przynajmniej nie będzie to takie proste i zero-jedynkowe. Wierzę w ciebie, Fujimoto. I moi drodzy, za tydzień nie ma przerwy, co mnie osobiście zaskoczyło, bo byłem prawie przekonany, że będzie. I chciałem wam bardzo podziękować za oglądanie tych odcinków, zostawianie reakcji, komentarzy i za wspieranie tego kanału. Dziękuję Mercilesowi, Kaiserce, Hydrejowi, Starowi i Peka! Serce dla was, moi drodzy. Pamiętajcie o subskrypcji, lecimy po tysiąc subów. Ta społeczność bardzo rośnie i cieszy mnie to osobiście, że tego słuchacie. I jak myślicie, czy cała akcja z Death Devilem będzie jednym wielkim oszustwem? Czy faktycznie dojdzie do takiej klasycznej walki z nią? Tak więc do zobaczenia, pozostańcie szaleni, moi drodzy. Gio!